Jeszcze bliżej świata. Afryka. Kongo. Najwcześniejszymi mieszkańcami kraju byli Pigmeje. Następnie zostali oni podbici przez ludy Bantu, które utworzyły na terytorium dzisiejszego Konga królestwo. W XV wieku przybyli tam europejscy odkrywcy. W 1483 roku do ujścia rzeki Kongo dopłynęła ekspedycja pod przywództwem Diogo Sao. Portugalczycy podporządkowali sobie miejscowych władców, którzy przyjęli chrześcijaństwo. Relacje między Portugalczykami a miejscową ludnością szybko się popsuły, kiedy Portugalczycy zaczęli wywozić Afrykańczyków jako niewolników na plantacje. W XVII i XVIII wieku doszło do buntów przeciwko władzy kolonialnej. Jak widać, mieszkańcy Kongo od niepamiętnych czasów nie mogli cieszyć się wolnością oraz godnym życiem. Najgorsze jest to, że problem życia w Kongo nie dotyczy tylko dorosłych. Dzieci z Demokratycznej Republiki Konga potrzebują tego, by świat o nich usłyszał i wyciągnął do nich pomocną dłoń. Rocznie w Kongu umiera ponad 500 000 dzieci, czyli więcej niż u nas się rodzi. To największa katastrofa humanitarna od czasów II wojny światowej. Dzieciom brakuje wszystkiego – jedzenia, wody, lekarstw, szczepionek. W związku z tak dramatyczną sytuacją UNICEF rozpoczyna akcję zbierania funduszy na rzecz ratowania życia dzieci w Kongu. Do tej akcji przyłączyła się również nasza szkoła. Zbieraliśmy pieniądze poprzez drobne licytacje przedmiotów typu długopisy, koszulki. Sprzedawaliśmy ciastka oraz fanty zebrane przez naszych uczniów podczas trwania akcji. Wszyscy uczniowie byli zaangażowani w projekt i nie byli obojętni względem dzieci w potrzebie. Jedna grupa dziewczyn przygotowała nawet specjalną piosenkę w klimatach afrykańskich.
Aby akcja ratowania dzieci z Kongo utrwaliła się uczniom w pamięci, specjalnie zakończyliśmy ją zorganizowaniem karaoke. Nigdy nie zapomnimy tego dnia i zawsze będziemy skorzy do pomocy. Zespół Szkół Piast w Łaziskach Górnych. Czytał Sebastian Zgraja.